Witam Was, bracia i siostry, w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziś wieczór, gdy dzień chyli się ku końcowi, Ojcze z niebios, oddaję się w Twoje ręce. Uczyń ze mną to, czego pragniesz. Cokolwiek uczynisz, dziękuję Ci. Dziś jestem gotowa na wszystko i przyjmuję wszystko. Niech tylko Twoja wola, jako Boga i Ojca mego, będzie we mnie i w każdym Twoim stworzeniu. Dobry Boże, Ojcze z niebios, w Twoje ręce oddaję duszę moją całą miłością mego serca, ponieważ kocham Cię i wierzę, Panie mój. Pragnę powierzyć się Tobie, Boże, oddać się dziś wieczór w Twoje ręce bez zastrzeżeń, z bezgraniczną ufnością, ponieważ Ty jesteś Ojcem moim. Amen. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.